Cześć, cześć, to znowu ja, Damian. Dzisiaj pobawimy się z Camtasia Studio 7. Słowa wstępne jak zawsze. Więc co to jest? Camtasia Studio 7 służy do zmieniania wielkości filmów. Na przykład tutaj mam 1 giga 35, 350 mega i tutaj mam tyle i tyle, nie? Więc to się później zmniejszy właśnie w Camtasia Studio 7. Zmienia jakość, zmienia na przykład pochylenie filmu, dodaje napisy itp. Więc ja wam pokażę, jak to wygląda. Link będzie w opisie, jak zawsze. No i tak. Zmniejszymy mocno właśnie te nasze dwa filmiki, jeszcze je ze sobą połączymy i będzie lepsza jakość. Ok. To jest do nagrywania pulpitu, głosu, wrzucania tych slajdów. Więc tak. Tym wrzucamy te właśnie nasze filmiki. U mnie będą z Minecrafta. Niedługo się pojawią na YouTube. I tak. Wrzucamy tutaj. I tak. Wciskamy zawsze, jak chcecie mieć na YouTube, to właśnie YouTube i HD. Wciskamy OK. I każdy następny filmik, jak chcemy dołączyć, będzie właśnie w tej samej jakości, więc nie musimy znowu zmieniać. Tym przeciągamy do momentu filmu. Ok, i tak.
Cześć, cześć, to znowu ja, Damian. W tym filmiku zobaczymy.
No i tak. To jest właśnie nasz filmik w już zmienionej wielkości. Tym bierzemy oczywiście, to już nie muszę wyjaśniać, bo z dziećmi nie ma na pewno do czynienia. Zwiększa film na cały ten pulpit. Więc tak, co mamy dalej? To służy do wrzucania napisów. Na przykład bierzemy to i tutaj na dole piszemy, na przykład ja napiszę, no Teo mi za dużo wyszło. No. I to nam się pojawi tutaj, w tym. Oczywiście ja to usunę, bo mi nie jest to potrzebne. Zoom. O. Jedna z tych ważniejszych aplikacji. Możemy zwiększyć pojedynczy punkt. O, na przykład do samego A. Punkt O mamy. Albo możemy zwiększyć, o tak.
Co tu mamy dalej? To służy do pochylenia tego filmu naszego. Na przykład jak chcecie napis, żeby fajnie jakiś wyglądał, to właśnie bierzemy tak. O, i mamy pod takim kątem. Więc to fajne jest, tylko że no nie zawsze potrzebne, nie? Więc tak. To było na tyle. A, nie, jeszcze tutaj mamy dźwięk. Dźwięk. Dźwiękiem na przykład klikamy tutaj i się zmienia głośność filmu. Jak na przykład jest za głośno, no to tym ściszamy lub podgłaśniamy. No i to tyle. Pokażę Wam, jak zapisać. Zapisać możemy właśnie klikając tutaj. O, chyba że chcemy już na YouTube przesłać, więc klikamy tutaj, dalej. Wpisujemy hasło i login, ale nigdy tego, bo jak wam ktoś się włamie na kompa, ściąga i macie już po koncie na YouTube. Nie mówię, że ja oczywiście. Wciskając to zapisujemy na pulpicie lub gdzie chcecie. Tutaj mamy, na przykład ja sobie klikam tutaj i mi się zapisze tutaj. Klikamy zakończ. Więc to mi się chwilkę tak ładowało, więc ja nie będę zanudzał. Poczekam, aż to się naładuje, a więc co wam jeszcze powiem. Camtasia Studio 7 zajmuje chyba około 100 mega. Coś takiego. No. No to jeszcze może służyć do wrzuty, na przykład jak ktoś przeklnął, możemy takie pip wrzucić, więc to jest mój ulubiony właśnie do zmieniania filmów. No, więc na chwilę cześć. Okej, już jestem. Więc jak widzicie, już się kończy nam ładowanie. Więc zobaczycie, jak wygląda filmik po zmianie wielkości. Już sekundka i już się włącza i zobaczymy. Tutaj nam wychodzi, już wam mówię ile, około 5 giga. A po zmianach wychodzi nam... Gdzie to się zamknęło? Tu, ok. Wychodzi nam, to nie zapisuj. Wychodzi nam... Ile?
Chwileczkę. Chodzi nam niecałe 266 mega z 5 giga. Więc nieźle, jak na coś takiego. I zajmuje nam oczywiście tyle samo minut. Może zobaczmy, jak wygląda ten.
Chyba lawa kapie.
O tak. A jak wygląda ten?
Cześć, cześć, to znowu ja, Damian.
Gdzie ta była z lawą?
Co tu mamy? Takie jest.
Lepiej jakościowo.
Przyspieszymy. Spotkanie z
Wszystko ok. O. No. Więc to było na tyle. Komentujcie, dawajcie suby, jak zawsze. No i cześć.